I widzowie, zaczynamy lany poniedziałek, bo miał być nieco nagrywany na polu, ale na polu niestety pada i nagrywam go w łazience. No to zaczynamy. I mam tutaj dwie sikawki, małe jajko i duże jajko. Jeszcze pogłaszczę Ferbiego, żeby mi nie zasnął. Ferbiego damy tutaj, bo on potrzebuje dużo miejsca. Tylko czekajcie, jeszcze pogłaszczę Ferbiego, żeby tutaj nie zasnął. Bo nie chcę, żeby zasnął. To nie o to chodzi. To zaczynamy lany poniedziałek. Uwaga, zaczynamy! Lejemy! Amunicja! Lejemy! O! O, w tej sikawce już się skończyła woda. Czekajcie, pogłaszczę jeszcze Ferbiego, bo żeby nie zasnął. Bo wiecie, że Ferbi może zasnąć. Tego nie chcę. Niech tu się nam bawi Ferbi. Uwaga! Teraz największa sikawka! To lejemy! Lejemy! Lany poniedziałek w łazience! Lejemy! Yeah! A, jaki prysznic! A! I skończyła się niestety woda. No i lany poniedziałek, super przebieg, mimo że jest brzydka pogoda.